Cześć wszystkim, tutaj Basia, witam Was w naszym nowym, starym domu. Więc tak, mamy połowę stycznia, nawet trochę dalej. Do tego we wtorek miałam urodziny, więc to jest taki dobry moment, wiecie, na takie zastanowienie się nad swoimi celami, co zrobiliśmy w zeszłym roku. Wiecie, jak to się mówi, nowy rok, nowa ja, więc zacznijmy od tego, że przejdziemy po tym, co udało nam się osiągnąć przez te parę miesięcy naszego remontu. Więc zaczęliśmy pracę mniej więcej tak od połowy sierpnia. No i wiadomo, na początku, jeżeli oglądacie mnie od początku, to wiecie, że na początku te prace to były takie bardzo nieśmiałe, bo nie wiedzieliśmy tak naprawdę, czy dostaniemy zgodę na zakup tego domu ze względu na działkę. No możecie się cofnąć do tych odcinków, to będziecie wiedzieć, o co chodzi. Generalnie chodzi o to, że musieliśmy czekać na zgodę KOWR-u, żeby kupić dom i zaczęliśmy już remontować, nie będąc właścicielami, co było ryzykowne dla nas, a dla właścicielki jeszcze bardziej, więc te początki były takie bardzo, wiecie. Więc moglibyśmy liczyć, że tak naprawdę jesteśmy właścicielami, znaczy zaczęliśmy remont dużo później. No ale dobra, nieważne. Tak czy inaczej, no jesteśmy teraz na etapie takim najgorszym. Najgorszym z najgorszych, bo wszystko wygląda milion razy gorzej niż było to, jak kupiliśmy ten dom. Wiecie, tutaj mieszkali ludzie, wszystko było pięknie, ładnie, wszystko grało i buczało, a wpadliśmy my i wszystko wyburzyliśmy, skuliśmy i rozwaliliśmy. No ale tak trzeba zrobić, żeby zrobić do porządku, no bo niczego, no wiadomo, to jest dla nas dom już na lata, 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 lata. I chcemy, żeby wszystko było zrobione dobrze, a tutaj wszystko było, no stara instalacja, wszystko, wszystko, wszystko. Nie było nawet o czym rozmawiać, trzeba było wszystko burzyć, do tego jesteśmy fanami cegły, więc ta cegła tutaj musiała się pojawić, zresztą co widać za mną. No ale tak, dzisiaj Wam pokażę, co się nam udało zrobić. Postaram się Wam wrzucić jakieś takie przebitki z tego, co było wcześniej. Wcześniej może nawet uda mi się wyszukać jakieś takie dobre ujęcia całkiem przed remontem. Więc zobaczycie, no, jak bardzo zdewastowaliśmy ten biedny dom. Tak, ale będzie pięknie. Będzie pięknie, ja Wam mówię, musicie mi uwierzyć, jak będziecie na mnie obserwować, to będziecie też wiedzieć na samym końcu, że naprawdę będzie fajnie, bo mamy zapał, wiemy co robimy i będzie ok. Pokażę Wam też, no bo tak, zrobię ten przegląd, ale wiadomo, dzisiaj jest dzień pracy, więc nie będę się obijać, więc pokażę Wam O co robię ze schodami, bo schody drewniane, które prowadzą na nasze poddasze, do naszej części naszych dla dorosłych, czyli dla mnie i dla Norberta, zostają te drewniane schody, muszę je odczyścić, wyszlifować, później będziemy je malować. Jeszcze nie będę odczyszczała stopnic, bo one się jeszcze w czasie remontu zniszczą. No i niestety okazało się, że nasz przyjaciel Spuszczel dorwał się do niektórych elementów, na szczęście do takich, które da się wymienić, więc trochę zabawy z nimi będzie. No, dobra, nie zagaduję was, bo to wiecie, nic z tego nie będzie. Lecimy. Okej. Zaraz się będę przesuwała i dalej ten policzek tam u góry zdzierała z farby. Pralek nie opalam, bo one idą do wymiany, bo tu będą wstawione, będzie wstawiona stalowa barierka. Najprawdopodobniej pójdzie po prostu na ten element drewniany płaskownik, do którego będzie dospawana barierka z pochwytem też stalowym. Pokażę Wam może, jak wyglądają moje schody w starym domu, bo tam też były oryginalne schody, tylko że stalowe i mniej więcej w takim stylu czy charakterze będziemy chcieli zrobić tutaj te barierki w tych schodach drewnianych, też w tych schodach, które prowadzą na pierwsze piętro. No a tutaj odczyszczam to i lecę dalej. Dobra, przesuwam się, lecę dalej.
Zabiorę Was teraz na przegląd, ale chciałabym Wam też powiedzieć, że jedną z motywacji, dla których chcę Wam to pokazać, jest to dla tych, którzy też remontują dom i żeby się nie zniechęcali, <laughs> bo zobaczycie, jak bardzo źle na pewnym etapie Wasz dom będzie wyglądał. I że to jest naturalne i że tego się nie da przeskoczyć i żebyście się nie zniechęcali, bo to musi być <laughs> gorzej, żeby było lepiej, jak już mówiłam chyba z miliony razy. Więc zobaczcie, jak to wygląda u nas, bo podobnie będzie wyglądało u Was. A później to już z górki, tylko lepiej. Tu znajdujemy się w naszym holu wejściowym. I tak, jak widać zresztą, mamy wyburzoną ścianę. Ja będę mówiła od stanu pierwotnego, co było zrobione. Oprócz tego, że tu wszędzie była boazeria, wszystko jest ściągnięte. Przemurowane są drzwi, bo były za szerokie, a potrzebujemy tutaj w tym miejscu zmieścić sobie szafę na ubrania i zasłonić te urocze liczniki, których będzie mniej, bo były tu dwie rodziny, więc redukujemy ilość liczników, ale czekamy cały czas na Tauron, żeby to sobie ogarnął. Tu mamy schody do piwnicy, skute tynki pod cegłę, cegła wyczyszczona, niezafugowana. Nasze piękne schody, nie każdy wierzy w ich potencjał, ja wierzę, bo chcemy na nie położyć drewniane stopnice. Patrzcie, jaki mają fajny profil. To są gotowe elementy, które są mają taki ząbek w tym miejscu. Jest nakładane jeden na drugi i w ten sposób przenoszona jest siła i to obciążenie. Tu mamy nasz pokój gościnny, który będzie takim, powiedzmy, drugim małym salonem telewizyjnym. A teraz jest to nasz pokój socjalny, czyli mamy mikrofalówkę, żeby sobie coś zagrzać, czajnik, żeby sobie wypić kawkę, tu się przebieramy, jemy. Nie mamy drzwi, więc wszędzie jest ta sama temperatura, więc obecnie wszędzie jest chłodno. Ale to jest wszystko do przeżycia, lodóweczka, także jest elegancko, można sobie posiedzieć. Dobrze, przejdźmy może do strefy naszej dziennej.
Tutaj to będzie zamurowane, bo tutaj pojawi się nasz pion wentylacyjny, taki szacht. Tam już mamy przekucie. Znaczy nawet nie jest przekucie, bo tutaj rozebraliśmy kilka szycht ściany <clears throat> piwnicznej i w ten sposób dostaliśmy się do piwnicy. Tu będzie łazienka z prysznicem. Może wejdźmy od razu, wam pokażę co i jak. Malutka łazieneczka dla gości. Stoimy właśnie w prysznicu. Tutaj będzie umywalka i miska ustępowa Geberit. Mamy już wymienione częściowo piony kanalizacyjne. One są w tym samym miejscu, no ale są nowe, bo tamte były już stare, często nie miały kielichów, więc nie specjalnie dobrze. W peszlach idą nam elektryka, ona będzie w wylewce. Okej. Tutaj stał nasz piec kaflowy, tu będzie stał też piec, <laughs> ale kominkowy. Trzeba było to... No to jest... No, znaczy tak, widziałam u niektórych też na YouTubie piękne piece, nad którymi bardzo bym się zastanawiała, żeby je zostawić, natomiast no... Tutaj jest ta strefa dzienna, wykuta jest butelka, tu mamy kuchnię. Tak jak Wam wspominałam, cała ściana zostaje w cegle. Nie będziemy mieć fartucha, czyli tych płytek, które są między szafkami. Generalnie tutaj nie będziemy dawać szafek wysokich, w sensie wiszących. Damy tylko doły i przy piekarniku, przy płycie, która będzie stała mniej więcej w tym miejscu, będzie szyba, jejku, będzie szyba. A tutaj będzie zabudowa do samego sufitu, czyli piekarnik, tam takie meble i tak dalej. Wiadomo, nie mamy jeszcze wylewek, ale mamy elektrykę, wodę nie mamy pociągniętą, bo nie możemy zdemontować jeszcze grzejników, bo byśmy tutaj zamarzli, skostnili, a grzejniki nie mają zaworów. Nie mają zaworów, żeby to odciąć, po prostu zakręcić i ściągnąć grzejnik, więc czekamy, aż zima się skończy. Pomieszczenie gospodarcze, gdzie będziemy mieć, tutaj będą pralki, jakaś spiżarka, takie tam rzeczy, pralka, suszarka. Mamy wymienioną tutaj też kanalizację, odkuliśmy ten pion, ten szacht, już puściliśmy nową kanalizację, ponieważ musimy tutaj, widzicie, górą tamtą łazienkę, która na piętrze jest, jakby połączyć, to jest za daleko do tamtego pionu. Okej. Co tu jeszcze mogę Wam pokazać z takich rzeczy, które by Was mogły zainteresować?
No jest dużo gorzej. No jest dużo gorzej niż było, ale ten etap wydaje mi się jest dosyć satysfakcjonujący. Mam jeszcze do zerwania podłogę i wyrzucenie tego gruzu całego. Tak jak wam wspominałam, nie wyrzucamy, w sensie ja nie wywożę już tej kupki wesołej. Czekajcie, otworzę okno, wam pokażę, ile tego już mamy. Bo to jest w ogóle jakieś szaleństwo, tym bardziej, że to jeszcze nie wszystko jest wyrzucone. Okej. O. Patrzcie. To wszystko było na podłogach. Naprawdę, serio. Zaraz wyjdę na zewnątrz, wam pokażę. Idziemy teraz na tył domu. Pokażę wam, ile już tego wywaliliśmy. Pięknie jest dzisiaj, słonecznie, ale jest mrozik. Miałam problem, żeby wjechać na podwórko, bo mi kłódka zamarzła. Musiałam zaparkować i wrzątkiem przylać kłódkę. O, widzicie. Bo nie mogłam wejść. No. Trochę się tego nazbierało. Raczej nie będę tutaj łupatować i tego wywozić. Trzeba będzie wziąć po prostu sprzęt i się tego pozbyć. Tym bardziej, że jeszcze podłoga na parterze jest niewywalona, ani w jednym, ani w drugim pomieszczeniu, to znaczy ani w tym pokoju, strefie dziennej, ani w gabinecie, no, nie gabinecie, w tym gościnnym, więc tego jeszcze będzie mnóstwo. To jest z pokoju Kasi. Tak, z pokoju Kasi i z pokoju Julki. No i tynki. Jeszcze częściowo były zrywane. A patrzcie, jak jest cudownie dzisiaj. Znaczy tutaj <laughs> powiem szczerze, ja nie wiem, jak to jest, ale zawsze jak tu przyjedziemy, to jest tak pięknie. Cudo, nie? Julka już jest w szkole, także mamy dodatkową motywację, żeby codziennie przyjeżdżać, bo ona i tak musi iść do szkoły, więc nie mogę sobie zrobić dnia wolnego, bo i tak bym musiała tu przyjechać, więc lepiej coś porobić. Okej, wracamy do domu. Więc tak, nasza piękna cegła. Tu mnie jeszcze czeka wyczyszczenie tej zagłębionej części, bo zapomniałam o tym. Okej, cyk, cyk, cyk. Nie mamy już drewnianych podłóg i tej posypy na korytarzu. Ciach, ciach. Tu też jest cegła. Tu jest nasza toaleta, już z rozłożoną instalacją kanalizacyjną. Ciach, ciach, ciach. Jesteśmy u Kasi w pokoju.
No i tak. <laughs> Nie mamy obecnie żadnej łazienki, takiej w sensie toalety normalnej, zostały zlikwidowane. Powiem wam, że mamy toaletę tymczasową w piwnicy. Jak się <laughs> można domyśleć, nie było tamtej toalety i nie jest specjalnie urodziwie, ale jest dobra. Tu mamy do skucia płytki. Nie ma już sufitu. Kończę robić te drzwi. To będą drzwi do toalety tutaj u dziewczynek na piętrze. Szybki idą do wywalenia. Tu wstawimy mleczną pleksę. Zakitujemy i będzie elegancko. Także Kasi pokój. Tak, elektrykę już mamy chyba we wszystkich pomieszczeniach rozłożoną. Tak mi się wydaje, że już elektrykę mamy skończoną. Teraz zrobimy w kanalizację, potem wodę i centralne i wentylację, potem wylewki, tynki, inne tam takie. Okej, to jest pokój Natalki, a to jest łazienka. Pokój Natalki, łazienka. Jak widać, nie mamy podłogi. Tu mamy pod prysznic odpływ. Tutaj pod umywalki. To będzie rozłożone na dwie umywalki. No i pokój Natalki z przyległościami, czyli z naszym zabudowanym tarasem, który nadal nie ma decyzji, ale raczej będzie zabudowany, tylko trzeba go rozebrać i zrobić na nowo, bo to jest taka konstrukcja lekka, drewniana, nieocieplona i tam jest naprawdę zimno. Tu jest zimno, a tam jest mega zimno, <laughs> pomimo że to jest południe i ma dużo okien. Okej, zamurowana ścianka. Tutaj, tak jak wam wspominałam, chcę takie regały ładne drewniane zrobić. Może damy jakieś listwy, takie i koronę i będzie ładnie, wydaje mi się. No i Norbert zrobił mi tą cegłę na sztorc, czyli tak jak widzicie, ona nie jest położona na płasko, tylko właśnie na sztorc. W ten sposób jest kładziona. Dużo trudniej się to kładzie, bo ona jest bardziej taka chybotliwa, no bo tylko na 6 cm się wspiera, ale zyskaliśmy tutaj te centymetry, żeby ta półka miała tutaj sens jakikolwiek. Więc to mamy zamurowane. Ok. I został nam jeszcze tutaj na tym piętrze. Czekajcie, żebym nie wykukurykała gdzieś o tę podłogę. I tu jest pokój Julki.
No. Zamurowanie. Jeszcze nie wiemy, co tu zrobimy z tymi tynkami, bo szczerze powiedziawszy, trzeba by raczej kilka ścian jednak skuć i zrobić nowe tynki, bo te są słabe, nierówne. No a tutaj tym bardziej mamy tak. To mamy do zatynkowania, komin też jest do zatynkowania, więc lepiej chyba to będzie wszystko zburzyć i skuć i zrobić tynk na nowo. Tutaj jest nasz wykurz. Miała być garderoba, ale zaczynamy się wahać, bo strasznie fajny jest ten pokój, bo jest taki duży. On jest <laughs> niewiele mniejszy niż nasze pierwsze mieszkanie z Norbertem, no ale dobra. Okej, to lecimy jeszcze na poddasze. Siup. Jesteśmy u nas na poddaszu, czyli łazieneczka. Nic się tu nam nie zmieniło, oprócz tego, że mamy już pod miskę ustępową wyprowadzoną kanalizację. Znaczy nic się nie zmieniło. <laughs> Wrzucę wam przebitki, no to się wszystko zmieniło. A tutaj jest ta część właściwa z nowym oknem. Z zrobionym już sufitem. Nie mamy już tych wszystkich ścianek, które tu były. Garderoba. Norbert ostatnio, widzicie, zabudował prawie wszystkie kwadraty. Ja z nim to robiłam, żeby nie było. Zostawiliśmy tylko otwarte te z elektryką, bo musimy się zastanowić, w którym miejscu zamontować puszki, czy u góry, czy na dole, bo tu mają być generalnie półki, więc raczej będą u góry. No ale trzeba przemyśleć temat, a nie zabudowywać, a potem zmieniać. Okej, dobra, to wszystko.
Dziękuję za obejrzenie. Zapraszam Was też do subskrypcji. To wszystko na dzisiaj. Pa!